SłowoBoże na dziś, piątek, dwudziestego dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Święto świętych Archaniołów Michała, Gabriela i Rafała. Czytanie z Apokalipsy świętego Jana Apostoła. Nastąpiła walka w niebie. Michał i jego aniołowie mieli walczyć ze smokiem. I wystąpił do walki smok i jego aniołowie, ale nie przemógł i już się miejsce dla nich w niebie nie znalazło. I został strącony wielki smok, wąż starodawny, który się zwie diabeł i szatan, zwodzący całą zamieszkałą ziemię. Został strącony na ziemię, a z nim strąceni zostali jego aniołowie. I usłyszałem donośny głos mówiący w niebie: Teraz nastało zbawienie, potęga i królowanie Boga naszego i władza Jego pomazańca, bo oskarżyciel braci naszych został strącony, ten, co dniem i nocą oskarża ich przed Bogiem naszym. A oni zwyciężyli dzięki krwi baranka i dzięki słowu swojego świadectwa i nie umiłowali dusz swych, aż do śmierci. Dlatego radujcie się, niebiosa i ich mieszkańcy. Oto SłowoBoże. Psalm responsoryjny sto trzydziesty ósmy. Wobec aniołów psalm zaśpiewam Panu. Będę Cię sławił, Panie, z całego serca, bo usłyszałeś słowa ust moich. Będę śpiewał Ci psalm wobec aniołów, pokłon Ci oddam w Twoim świętym przybytku. Wobec aniołów psalm zaśpiewam Panu. I będę sławił Twe imię za łaskę i wierność Twoją, bo ponad wszystko wywyższyłeś Twe imię i obietnice. Wysłuchałeś mnie, kiedy Cię wzywałem, pomnożyłeś moc mojej duszy. Wobec aniołów psalm zaśpiewam Panu. Wszyscy królowie ziemi będą dziękować Tobie, Panie, gdy usłyszą słowa ust Twoich i będą opiewać drogi Pana. Zaprawdę chwała Pana jest wielka. Wobec aniołów psalm zaśpiewam Panu. Alleluja, alleluja, alleluja. Błogosławcie Pana wszyscy Jego aniołowie i wszyscy słudzy pełniący Jego wolę. Alleluja, alleluja, alleluja. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus ujrzał, jak Natanael podchodzi do niego i powiedział o nim: Oto prawdziwy Izraelita, w którym nie ma podstępu. Powiedział do niego Natanael: Skąd mnie znasz? Odrzekł mu Jezus: Widziałem cię, zanim zawołał cię Filip, gdy byłeś pod figowcem. Odpowiedział mu Natanael: Rabbi, ty jesteś Synem Bożym, ty jesteś Królem Izraela. Odparł mu Jezus: Czy dlatego wierzysz, że powiedziałem ci, widziałem cię pod figowcem? Zobaczysz jeszcze więcej niż to. Potem powiedział do niego: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, ujrzycie niebiosa otwarte i aniołów bożych wstępujących i zstępujących nad Syna Człowieczego. Oto słowo Pańskie.